Nasz bohater, taki, który ruszył w stronę lasu, by w tym lesie wybudować sobie chatkę taką z drewna, bez dachu, ale z kominami, ma swojego potwora. A ty? Masz swojego potwora?
Pozwalasz potworowi mieszkać w mieszkaniu?
My się urodziliśmy, kiedy uderzył w nas samochód. Fioletowy rowerek, srebrny Mondeo, czterdzieści na godzinę. Nagle nas nie było. Roztrzaskani na masce, z twarzą w reflektorach. Droga, droga.
Droga. Moja droga. A nie wydaje wam się, że my jesteśmy tutaj wszyscy do siebie jakoś podobni? A może my w ogóle opowiadamy tą historię po to, żeby czuć, że istniejemy?
A może nie?